Yo, siemanko, z tej strony Igorek Batorek. Co musicie zrobić, żeby mieć takiego popita i takiego? To musicie mnie zaobserwować na moim TikToku. Musicie zostawiać łapki w górę, subskrypcję, obserwować mnie i co musicie zrobić, żeby taki zdobyć, to musicie mnie wbijać na mojego Instagrama Igor Bator i wbijać na mojego TikToka Igorek Batorek, to będziecie mieć takie popity. Ten, kto nie ma, a to będzie je miał. I ten, kto zostawi najlepszy komentarz z przysłowiem, ten zdobyje. I to będę przysyłać je paczkomatem. Taki jest i taki. Więc no tak naprawdę fajne. No więc zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję, film, żeby był fajny. No będziecie mieć takie popity. No i fajnie. Ten, kto zbiera karty Lego Ninjago, tego pozdrawiam. Bo ja też je zbieram. To więc pa. Nara!